Witam, z tej strony Jacenty. Jesteśmy już po świętach. Mam nadzieję, że wszyscy spędzili je w zdrowiu, miłej, spokojnej atmosferze. Może nie, nie tak jak co roku, no ale póki co jest jak jest. Szkolniacy też musieli sobie jakoś radzić. Nie mieli kolorowo, nie mieli też spokojnie, bo u nich to wiadomo, jeden dzień jest taki, drugi jest inny i tak u nich w kółko ta karuzela się kręci. Więc jeżeli jesteśmy już przy szkolnej, no to parę słów na temat małego konfliktu, który narasta na linii Konon-Menel. Konon domaga się od Menela trzy i pół tysiąca złotych za nagrywanie. Moim zdaniem bardzo dobrze i słusznie. Co z tego wyniknie, zobaczymy. No tutaj zasługa tego, że Krzysztof się domaga jakichś tam większych pieniążków, jest chyba osób, które w jakimś stopniu uświadomiły Krzysztofa, poinformowały go, ile tak naprawdę Meneliano może mniej więcej zarabiać na tym nagrywaniu. Menel oczywiście szybko się do tego odniósł. To było do przewidzenia. Powiedział, że będzie rozmowa z Krzysztofem, z chęcią ją podejmie i ma dużo ciekawego do powiedzenia. Osobiście chciałbym słyszeć tą rozmowę taką na żywo, jak oni się dogadują, nie nagraną, gdzie nie wiadomo ile w tym prawdy, ile kłamstwa. Celebryta na pewno omami Krzysztofa kolejny raz, przekręci go w odpowiedni sposób, w taki bynajmniej, że dalej będzie trzepał na nim forsy, nie będzie, nie będzie stratny. Wspomina też o tym, że już z Krzyśkiem chyba na temat przychodów kiedyś rozmawiał, ale to chyba, bo on nie chce kłamać. No śmiesznie to brzmi z jego ust, nie chce kłamać, skoro on wiecznie kłamie. Mało kiedy on mówi prawdę, to jest dla mnie zakłamana łajza i gnida. Inaczej na niego nie mogę powiedzieć i chyba wielu ludzi również. Będzie zakładał nawet nasz celebryta kanał Krzysztof, Krzysztofowi nowy. Bardzo się z tego cieszy, bo będzie miał dostęp do niego tylko on i Krzysztof, tylko oni będą znali hasła. No i z uśmiechem na twarzy mówi, że w tym momencie Radek będzie miał ból dupy. Co on tam jeszcze takiego mądrego mówił? No a, jeszcze powiedział, że ma łeb na karku. Łeb na karku ma, ponieważ zorganizuje ten kanał w ten sposób, że bynajmniej przez pierwszy jakiś tam okres te wszystkie pieniążki Krzysztofa mm, będą trafiały na jego konto, nie będą gdzieś znikały. Mm, tak jakby na przykład y, to było, gdyby ten kanał, mm, do kanału tego miał dostęp mm, Radek. Wtedy te pieniążki gdzieś tam by niby uciekały. Takie tutaj małe chyba oskarżenie.
poleciało, no ale to już nie moja sprawa, to inna bajka. Co do tego, że ma łeb na karku, ja się do tego odniosę w ten sposób, że faktycznie poniekąd tutaj Meneliano ma rację, bo ma łeb na karku, bo trzepie już tyle czasu Konona na forsę, że to się w głowie nie mieści, no. Bez wstydu, bez niczego, no ale to trzeba mieć łeb na karku, żeby, żeby tak walić, kurde, Konona na, na kasę, no. No niesamowite, wpadł na genialny pomysł i, i tego pomysłu się nasz celebryta mm, trzyma. No bo oprócz tego to on nic więcej raczej nie, nie potrafi. No, potrafi oszukiwać Krzysztofa i co potrafi jeszcze? No i potrafi jeszcze ewentualnie wypić własne szczochy. Nic innego do głowy nie przychodzi mi, co on, co on potrafi robić. No i tutaj jeszcze na koniec powiem, że w moim opisie będzie wrzucony link, który dzisiaj nam przekazał Sławek. Fajny materiał do, fajny materiał jest tam zamieszczony. Warto obejrzeć. Można tam przekonać się, ile tak naprawdę zarabia właśnie Szczochopijca i porównać sobie właśnie te jego zyski na Krzysztofie i to, w jakim stopniu on pomaga jemu i czy to jest normalne, czy, czy nienormalne. Więc ten, kto nie widział tego krótkiego materiału, ale ciekawego, to ja również zapraszam. Warto posłuchać, przyjrzeć się, jak to wygląda w kwestiach finansowych. No i to by było chyba na tyle tak pokrótce. Żegnam, Jacenty.